Hejka, tu Kamykos. Witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys i standardowo zaczniemy sobie od kółeczka z 5 kredytami, czy tam klejnotami. Nieważne, i tak będzie 5. A, nie mówiłem. Skąd ja wiedziałem? Ciekawe. <laughs> Dobra, słuchajcie, jest teraz tak. Dalej jest wydarzenie, które było na ostatnim filmiku, czyli Mr. Beast Arena. Ale jest też Triple Block Dash i ten Triple Block Dash wam dzisiaj pokażę, bo troszeczkę sobie tam pograłem, niedużo, ale pograłem. O. I zobaczymy, czy mi się uda wygrać dzisiaj. Triple Block Dash, no zobaczymy. Ciekawe, jaka będzie mapa. No co za zaskoczenie. Block Dash. <laughs> Oczywiście to ironicznie mówię, słuchajcie. O, jestem jedyny tylko na takim skinie. Okej, pan robot. Aha. Aha. O, lew, ten to ja nim grałem, taki tutaj Stumble Guy lew. Czy mi działają te? Nie działają. Nie działają. Dobra, tu w lewo, w prawo. No, tu sobie można stać praktycznie na początku. Jeszcze 3 osoby. Ciekawe, czy tu im się uda przeskoczyć wszystkim. A, już ktoś odpadł. Dobrze. Już ktoś odpadł. No. I teraz znowuż ta sama mapka. Okej. A, to takie tam... O, pan hot dog tu biega, widzę. Trzeba uważać, bo tutaj, o właśnie, można zostać piorunem i będzie po wszystkim. Tu ktoś skacze tych hot dogów tutaj. A, bo hot dog teraz jest za gwiazdki. Okej. No tak, to wszyscy chodzą tymi hot dogami wtedy. Od razu, tak? Słuchajcie, jestem ciekaw, czy wam się podobają też filmiki z innych gierek. Stumble Guys to wiem, że wam się podoba, wiem. Ale czy z innych też? Czy Doorsy wam się podobały? Stawcie komentarz, żebym wiedział.
Okej. Tu sobie zrobimy to tak. Tu jeszcze raz tak zrobimy. I ktoś odpadł właśnie, okej. No i no. I finał. Block Dash. Finał. Hot dog został tylko jeden. O, to podpadały te hot dogi, widzę. Dobrze. Czemu mnie nie chciał podskoczyć? Dopiero teraz podskoczył. Mogę wrzucić inaczej. O, tutaj coś chciał zrobić ten kolega. Jeden już odpadł. Teraz będą, że tak powiem, oj, za blisko, za daleko byłem od krawędzi. Tu sobie zrobimy to tak. Tu też mogę sobie postać normalnie. Chciał mnie walnąć piorunem, ale dziad. Ale dziad. Mhm. I co to ci dało? Ty miśku, brzydki. Znowuż mnie będzie chciał. O, piorunem. I piorunem mnie. No dobra. O, rany. Co on zrobił? O, dobra. Udało mi się. A, no niestety. To był błąd. A, no cóż, odpadłem. O, hot dog wygrał. Te. Hot dog wygrał. Ale już następnego by nie przeszedł. Źle zrobiłem tam z tym kolcem. To się źle mnie wyrzuciło do góry, bo mnie wyrzuciło do góry, ale tak stałem jakiś, nie wiem. Dobrze, słuchajcie. No, w finale byliśmy. O, jakieś zaproszenie mam tutaj od znajomych. Eli Fans. Pozdrawiam. I jesteś na znajomych. Mamy misję, a zrobimy tak. Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał ze mną zagrać. O, tylko kilka, tylko trzy osoby są. Przed chwilą miałem więcej. Nie ma chętnych. To wychodzimy. Słuchajcie, nie ma chętnych. Odbierzemy parówkę. W sensie hot doga. O. Hot dog jest. Odbieramy hot doga. Legendarny nie chcę. Wszyscy grają tymi hot dogami. Co my tu mamy jeszcze jakieś? O, są płyty.
No dobra, słuchajcie, no skoro Beast Arena jest jeszcze, to zagram to Beast Arenę. No, i co będzie za mapka? Beast Arena. Mr. Beast. A, no tak, tu zawsze to samo na początku. Okej, zobaczymy, jak mi pójdzie, dawno w to nie grałem. Dobra, to jesteśmy, że tak powiem. Przyblokowało mnie tu. Dobra. Ale tutaj ruch, rany. Wszyscy się tu przepychają, widzę. O, masz. No przecież ślizgnąłem się dobrze. Dobra, teraz na tym klocku. Aj, nie trafiłem! <clears throat> Naprawdę! Co to było? Dobra, tutaj dam radę. Jest 5 osób już przeszło, 6. 7. O rany, nie zdążę. Jeszcze tu chciał mnie coś zrobić. Jest 14, 16. O, ten tu stał i nie zdążył. <laughs> Haha. Ale numer. <clears throat> Ale numer. To tak się wydawało, a tu, że będzie łatwo przejść, a tu niestety. No i dobra, i co teraz? Aha, teraz to jest ta mapka druga. No tutaj to dobrzy gracze są, więc ja nie wiem, czy ja tutaj dotrwam do startu. Zobaczymy. Wszyscy biegną na ten pierwszy tu klocek zawsze. Dobra. Tam gość kogoś przy... Oj, chciałem się odbić i się nie odbiłem, słuchajcie. O rany, ale prosto w kulkę trafiłem. Tak skręciła prosto we mnie. No nie, naprawdę. Przecież byłem na początku. O rany. No ale tu rywalizacja.
O, rasz, o masz. O nie, gdzie? Tutaj to nie chcę. Tędy, będzie szybciej. Jeżeli dam radę w ogóle dojść, bo to już tam są niektórzy. O, ale jeszcze mnie uderzył. I wpadłem prosto w te promienie. Dobra, tutaj przeskakujemy. No. A, już nie zdążymy, niestety tam już byli przede mną. No cóż, mówiłem, że byli lepsi gracze. Ja to tam jestem taki sobie w tą grę. Oh, dobra, byliśmy w drugiej rundzie po raz drugi. Słuchajcie, to nie zdobyliśmy za dużo punktów. Ja sobie zagram jeszcze standardową jedną rozgrywkę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to macie to zrobić. Z tym macie. No. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście zasubskrybowali. Taka prawda. A jak nie subskrybujecie, trudno, no. Chociaż dajcie łapkę w górę wtedy. No, dalej, dalej. Nie wiem, ile mam do 100 subskrybentów, ale niedużo już. 100 subskrypcji. Byłoby bardzo fajnie. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj jest wyścig. O! O! Widzieliście to? No tak! Jasne. No dobra, to tutaj to sobie spadłem, to muszę i tak spaść na dół, bo nie przejdę. Biegam komuś na głowie. To przez to, że... Dobra, tu będę odpadać, znam to. O. Sam odpadnę. Dobra. Dobra, i tak nie przeszedłem, bo byłem na końcu. Ale wtopa, rany Julek. Dobra, nie widzieliście tego. Nie było tego widać. No, nie będę tego gasował, niech to będzie już na filmiku, słuchajcie. Jeszcze raz. To miał być ostatni raz, a widzę, że tych ostatnich razy to będzie więcej. No, panie Mr. Beast, robocie. Przynieś trochę szczęścia i dać do finału, żeby widzowie mogli sobie popatrzeć.
Komentarze, komentarze. No, nie. Dlaczego to takie mapki jakieś losują? Ja nie wiem. Nie ma jakichś fajnych zjeżdżalni albo coś, tylko ciągle to samo. Dobra, pójdziemy tędy. Pójdziemy tędy. O, ta kulka się tu cofnęła. Zaraz mnie tu jakaś kolejna strzeli. Nie? Dobra, musiałem tak to zrobić, bo... O. O, i spadnę. No tak, się wpakowałem. Co tu tyle tych kulek? Come on, dalej. Dobra, jesteśmy. O, ale miałem szczęście. No i nie zdążę, słuchajcie, nie zdążę. No. Nie, to już widziałem, że nie zdążę, bo tam stali, czekali przy wejściu. Czy to jest tak, że im więcej grasz, tym gorzej grasz? Chyba powinno być odwrotnie, prawda? Ja po prostu nie lubię takich map, wiecie? Nie lubię tych map. One nie są fajne. Aj. Same niepowodzenia. Ten odcinek będzie miał tytuł Same niepowodzenia. Mógłbym nagrać z wami jakiś odcinek, jakbyście chcieli. Jakbym miał 100 subskrypcji, to na pewno bym to zrobił. Jak nie, też. No nie, no. Musi być 100, no. Musi, musi. Macie musi. <laughs> O matko, ale spadłem. Jakaś piłka tam we mnie lata. Co to jest w ogóle? Przecież tu można tak przejść, zobaczcie. Boczkiem, boczkiem. O. No, ale mnie odepchnął. Dobrze, że nie spadłem, słuchajcie. O, a teraz się odbiłem. No jeszcze, no, ale przecież skoczyłem do góry. O. Dobra, jesteśmy. Teraz się udało. No ale i tak ten odcinek będzie miał tytuł Same niepowodzenia Kamykosa. No to już nie zdążą. Benito, Bojekata jakaś. No i co teraz? Może być jakaś fajniejsza mapka w ogóle niż taka tylko wyścigowa z... Ha, to już dzisiaj było. Na samym początku. Okej. Dobra, spróbujemy kogoś wyrzucić za mapę. Nie da rady. Czy tak zrobimy może? O, nie trafiłem.
Mhm. Ajajajajaj. Widzieliście, co chciałem zrobić? Ktoś tam wyleciał, nie? Oj, wypchnął mnie. Odpadło. Odpadło. 7 osób, ja w tym jestem też. Bye bye, Kamykos. I tym samym na koniec odcinka, no nie, już nie będę tego oglądał. Jaka mapka wypadła. Na koniec odcinka, o, jeszcze mogę odebrać sobie jedną nagrodę tutaj. Zrobimy kółeczko, ale to takie za... O, mogę sobie odebrać dwie pudełeczka i zobaczymy, co dostaniemy. Hops. Oj, to mam niestety. Jeszcze jedno otworzymy. Zbraknie mi dwóch, to... Uuu, nowy lew. Fajny. No i 2 punktów mi zbrakło. Dobra, mamy tutaj, dostaniemy zaraz jakieś punkty może. Ile my możemy zrobić? 5 razy zakręcimy jeszcze. No. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. O, dostałem 5. Jeszcze tych mi zostało dużo, dużo. Jeśli wam się podobał odcinek, to proszę zostawcie łapkę w górę. Naprawdę będzie mi bardzo miło i będzie to motywowało mnie do nagrywania kolejnych nowych filmików. Więc subskrypcje. No i jeżeli chcecie, możecie skomentować moją dzisiejszą fatalną grę w komentarzach. No. I co? Co mi tutaj dasz jeszcze? Nie, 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 przepraszam. No dobra, nie, no. No. Okej, 5 osób. To dużo nie dobrało nam. <laughs> Nie to kliknąłem niechcący, no ale dobra. Kogo my tu mamy? Dawidekę, okej. Stumble Guys jest. Pozdrawiam Dawidekę. Tylko nie odpadnij od razu. Tu Stumble Guys jakieś chodzą, widzę. O. O. Tu walka. Walka.
Tak, tak. A ja sobie tutaj wypróbuję jedną rzecz, czekajcie. O, zostałem tylko ja i Dawidekę. Tam już odpadli. Kolejni gracze. Niestety. Też mnie uderzył, tak? Dobrze. A ja chcę zrobić tak. I walnął mnie, tak? No. I koniec. To był moment na próby. Także to jest już koniec. Było mi bardzo miło. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hejka, pa, pa.